Siema, to ja Radojones, witam w kolejnym polowaniu Hot Wheels na moim kanale. Tak więc na wieszakach od ostatniego czasu myślę, że nic nowego się tutaj nie pojawiło. Buick Riviera fajny, aczkolwiek mam niebieskiego, także nic tutaj się nie pojawiło. No tutaj z Matchboxów ogólnie, no to nic ciekawego nie widzę.
O, zobacz.
No, no to Optimus Prime. I zobaczcie, pięciopaki. No pięciopak moim zdaniem spoko jest, kurde.
Kurde, już się pojawiły.
<clears throat> Weź go sobie.
Po co?
Bo fajny jest.
Cztery dychy, gość.
No, no cena za pięciopaka.
Żeby to chociaż, nie wiem, silverki były, ale nie, to są zwykłe mainy.
No to, a to ci wypada za, jak cena za maina. Dobra, to co, premki. Szybcy i wściekli. Caprice, ten sto osiemdziesiąt S X. Coś z Eurospeedu, ale bez La Ferrari. Trzy paki dosyć nudne. Nie wiem, no z tych Matchboxów też tu nic za bardzo nie ma. Chociaż na Matchboxa ostatnio jakaś zniżka była minus trzydzieści procent. Dobra, to co? Bel Air, on ma bardzo fajne kółko w ogóle swoją drogą.
Staroć.
No, oho!
No mówię, że staroć.
Zobaczcie, który rok. dwa tysiące osiemnasty rok. I tu jeszcze dycha jest naklejona.
Ty pewny, że dwa tysiące osiemnasty?
No tutaj jest napisane Hot Wheels Fun Park dwa tysiące osiemnaście.
Gdzie? A, dobra.
No Lil Roar. To jest z tych gazetek ogólnie.
No nic tutaj ciekawszego.
No ale no, nie wiem, no. Nie wiem, nudy. A mamy Lidl, jakieś case B, coś takiego dosyć stary case, to co Hirohata Merc może najciekawsze z tego. <laughs> O, Morgan.
O, Case A nawet. To chyba Case A.
Morgan Super trzy i nawet w ładnym stanie karty, kurde. Mm. No ale wydaje mi się, że tam raczej nic ciekawszego nie ma niż Morgan Super trzy i ten Hirohata Merc. O, może to jest ten Cadillac Fleetwood, tak. On już w trochę gorszym stanie karty.
Kolejny. Coś.
Kolejny. O, kolejny, <laughs> jeszcze trzeci.
O, kolejny.
To jest nawet nie najgorszy samochód, tak szczerze.
Jeden z najlepszych, a to jest Case A.
O, o, Buick Riviera, on też jest kurde fajny, ale ja go mam.
Ale te, nic ciekawego.
No, nic tu ciekawego nie ma, no wszystko przebrane. Także idziemy. W tym Pepco kiedyś były dwa kosze. Tutaj, a jest tylko jeden.
Wiem, bo
Na wieszoki przeniesiono. O, wezmę go sobie, miałem ubrać ten rekolor. Hmm.
Tutaj przynieśli.
Hmm.
Możemy zobaczyć.
Hmm. O, ten Mustang G T D rekolor.
No ja sobie wezmę tego Shelby'ego.
Jakbyście dwie- dwadzieścia minut wcześniej, to byście to ogarnęli.
No.
O kurde.
O!
Pokaż. Mogę zobaczyć? Nie, nie będę zabierać oczywiście.
To T H.
No ten Leaf.
Mo- mogę? To spojrzeć?
A to które Pepco to?
No, to teraz.
Spoko.
A kiedy była dostawa?
Nie wiem w sumie.
Czekaj, ci swoją kolekcję pokażę. Kurde, szare S dziewięćdziesiąt.
Ja nagrałem teraz film na YouTube, jak hunting robię.
No.
Ej, jest zobacz, dziewięć dwa osiem S, weź sobie na wymianki.
Masakra może. Ale ja już mam ich tyle gości, daj spokój. Ile masz S T H?
No jeszcze zero. Dopiero, zmień, dopiero zacząłem zbierać pieniądze.
Kurde. No to jest moja kolekcja, to ci mogę pokazać. O. To wygląda super.
O, jest jeszcze pięciopak. Mm, on fajny jest, ale mam go.
O, to jest moja kolekcja na razie.
Fajnie.
W tym Lidlu dzień pro, po moi drodzy, no i wysypali case G, widzę, no bo można przede wszystkim... Albo nie, przepraszam, case F. Case F, bo to jest z case'u F. To jest też z case'u F. Ale to jest z case'u G. Okej, no to nie wiem, bo widziałem gdzieś model z case'u E. Zaraz wam go może pokażę, jeśli go znajdę, ale widziałem Blazera takiego, co nie? O, Honda, to jest też z case'u G akurat. Yy, kurde, nie wiem. Ale widziałem Blazera tak czy siak takiego czarnego. O, właśnie, on jest z case'u E, nie F chyba. Także nie wiem ogólnie, ale no, załóżmy, że case G. To case F się pojawi. Tak czy siak za późno już trochę. O, Datsun dwieście czterdzieści Z. Hmm. Silverado. No, o, Challenger nawet jakiś. Ogólnie, ogólnie coś tu jest. Może sobie coś wezmę, ale raczej nie. Paki w Kiku. Night Barders rozwalone. Najników. No nic ciekawszego tutaj nie ma, tam w Pepco. Było ciekawiej zdecydowanie. O, Motocompo. Hmm. siedem złotych, to jest dobra cena całkiem. Wiesz, można szuk- patrzeć w razie czego, jakbyśmy ci znaleźli tego Dodge'a zielonego.
No.
Bo to... Nie wiem, ale ogólnie tutaj nic nie widzę. No to jeszcze szybko yy, zjem to i lecimy na hunting dalej. No dobrze, moi drodzy, więc jeśli chodzi o mażoretki, mamy Team Transport z Mustangiem, który jest ciągnięty przez Raptora. Zobaczcie, jeszcze takie Porsche. Team Transport, kurde.
Okej, to ja na pewno biorę. Co tu dalej jest? Tu jakieś... Uuu, to spoko w sobie, by tu się wsadziło jakieś samochody. Ale to już sobie daruję. Jeśli chodzi o pięciopaki, to są mainiki, które już wcześniej było dos- były dostępne w Biedronkach. Zobaczcie, dokładnie. Ale ten Charger. To tego nie widziałem akurat w Biedronce ostatnio. Z tego co wiem, one były raczej bardziej to w Carrefourze. Tutaj nie. <clears throat> No tutaj to R S sześć mam. No te, tylko dlatego Chargera bym kupował, ale on jest słabo dość wykonany, także... Nie, dobra, biorę sobie te dwa Team Transporty. Ale zobaczcie na to Lego. Lego też, kurde. Właśnie to są zestawy, które chcę mieć. Właśnie tego Charger, Challengera chcę sobie kupić, ale też właśnie myślę nad Centodieci. To są bardzo spoko zestawy. No to co, witam Dilc. No i co? Z poprzedniego huntingu, jak tutaj byłem, po prostu <laughs> poznikały M trzy, M cztery, M pięć, a pozostawały M jeden i M dwa. W sumie szkoda, bo to są mimo wszystko spoko modele. Tych Williams, Williams tutaj chyba nawet nie było wtedy. Yy... No co, jeśli chodzi o mainiki, no to nic tutaj raczej ciekawszego nie znajdę, ale zobaczmy kosz. Okej, jest Mustang, którego wezmę Sawickiemu Hunterowi. Chociaż na tyle, <clears throat> na plus. Natomiast poza tym nie ma co chyba nawet tutaj przegrzebywać, bo nudy. G M A T trzydzieści trzy. Niedoceniane, oddać to ale ma kurde fajne. Ale przede wszystkim co i dlaczego zobaczy, poszedłem do tego Dilca, czyli Bburago. Bo pojawiły się, tylko w sumie te Bburago myślałem, że one są lepsze, a one mają takie srebrne lampy z przodu. Także chyba większość propozycji mogę na starcie odrzu- odrzucić. Okej, to Porsche mogę wziąć. Camaro. No, Camaro daruję, bo też jest słabo wykonane. R C Z K. No jeszcze jako tako. Centenario, Lancer Evo, to widziałem, że ma brzydki przód. No jeszcze R osiem bym chciał, ale ma paskudny srebrny przód. Także... Aha, jak kupię dwa, to jest zniżka. No to ja wezmę sobie to Porsche. E, ale jeszcze popatrzę dalej. No to patrzymy Pepco. Ostatnio dostałem info od kolegi, że był Case G. Tutaj Cartoon Toys, ale to nie Hot Wheels chyba. No i dokładnie miał rację. Case G był. On wtedy jak był, to były nawet B M W dwa tysiące dwa w kilku sztukach, ale No raczej już wykupili, co nie? No spokojnie, chociaż zobaczcie, ten Cyberquad to jest świeży case. Konkretnie ten rekolor, bo pop-, tu poprzednia wersja była z case'u D. Więc czy tak tracę szansę na coś świeżego? Oj, nie wiem, nie wiem. Jeśli chodzi o track fleety, jest Porsche, jest Porsche, zobaczcie. Wcześniej też w Pepco Porsche znalazłem, zobaczcie. Jest. Nie schodzi to raczej za bardzo. Ja to nawet, tego nawet nie mam, mimo że lubię Porsche, bo moim zdaniem przesadzona cena i jednak za myjnika. Tyle dawać za myjnika, przesada tutaj z tamtym National Icons. No ale poza tym, no, jeśli chodzi o Welly, bez zmian, jeśli chodzi o Matchboxy, też bez zmian. Dwupaki z Hot Wheelsa. Nic ciekawego, tu nawet nie ma co zaglądać za bardzo. A! Jednak jest dwupak, którego mój kiedyś kolega polował, ale już chyba nie najgorszy dwupak w sumie, bo dwa prawdziwe auto. Mamy Matchboxy? Widzieliście ostatni film, mam nadzieję. One wróciły. Była sekcja. Nie gadaj. I co? Wszystko się wyprzedało? No i jojo to wyrąbane. I Hot Wheelsy, zobaczmy. Lokalna hurtownia. Neon Speeders, ludzie się o to zabijali. I co tutaj takiego jest? Celica. Aha, okej, no to nie ma jakichś potężnych rzeczy w sumie. Secik. Mm, mainy. Mainy w kartonie. Na longu, co ciekawe, tutaj. O, tego mam. Ale niepotrzebnie go rozciąłem od spodu, tak szczerze. Tego widziałem. O. Ten o. Spoko. Ten Charger. Kiedyś go chciałem kupić, ale... A, to nie biorę go. Hmm. No, tak średnio bym powiedział. Ten jest do wieszaków. Fiacik, ramik. Hmm. Z dwupaków. Jakiś ciekawy dwupak nawet całkiem. Kurde. O, ale Matchbox. Ciekawe. Nie ukrywam. Jakieś też wielopaki. O, tu jakieś Camaro widzę. O, i to są te dwupaki, które w Pepco były. A ja chyba kojarzę tutaj to pięćdziesiąt pięć, więc droższe są ogólnie. Tutaj taki sześciopaczek.
Uuu. Mustang jest kurde dowalony. Mhm. B M K też, M dwa, ale to nie ma detali w sumie. Przodu i tyłu, no ale zamaki kurde nie ukrywam, że całkiem lubię ogólnie. Epic, zobacz. No coś świeżego jest, na przykład ten, w sumie on jest świeży case, ale no to też świeży jeszcze nie. To tak jakby nic ciekawego absolutnie. Tutaj w ogóle zobaczcie, w tym koszyku są jakieś modele, wow. Kurde. Ale czy tam coś jest ciekawego? Tam jest dalej jakieś Silverado, kurde, pomarańczowe, zobaczcie. Na ich Hot Wheelsów tutaj, aha, pięciopaki. Czy coś tutaj jest ciekawego, kurde? Tak szczerze patrząc, nie widzę nic ciekawego, ale tam jest coś świeższego chyba, kurde. Dobra, tutaj y, Sinsay i zobaczcie na to. Jest prosiak. Wezmę sobie na wymiankę kolejną chyba. W sensie kolejny model tego prosiaka, bo... Ale to jeszcze się zastanowię. No i Action. Zobaczmy Matchbox. G R Supra. Jest Bronisław. Nieźle. Mam nadzieję, że mi się uda Porsche znaleźć. Takie jedno i Mercedesy. Jeep. Avenger. On jest też git. Yy, są majoretki. Jest też G T R. Zobaczcie. To też jest kurde spoko, ale nie wiem, czy go będę brać tak szczerze. Także dzisiejsze podsumowanie dzisiejszego huntingu zaczniemy od moim zdaniem najciekawszej części tego polowania. Taka, która wcześniej jej nie kupowałem. Także przejdźmy do tych, nie wiem, jakby to powiedzieć, no Team Transporty na to mówię. Team Transporty jak w Hot Wheelsie. Ja w ogóle kiedyś, nie wiem czy wiecie, hunting w Mińsku Mazowieckim to był konkretny. To kiedyś widziałem taki Team Transport z Defenderem sto dziesięć, tak? sto dziesięć to był chyba. I z F-Type'em, co nie? E, ale no go nie brałem jednak, bo uważałem wtedy, że jest drogi. Wcale w sumie to drogie nie jest, no ale wtedy to nawet półpremek za bardzo nie kupowałem, tylko na wheelach się skupa-, skupiałem wtedy.
No teraz wiadomo, premki, półpremki mam, jeszcze przecież Mini G T do mnie idzie, Pop Race, inne modele takie wschodnich marek premium, także już u mnie to, <laughs> to się zmieniło to postrzeganie, ale nie, naprawdę ceny są kurde dobre. I zaraz udowodnię dlaczego. E, no, ale nie wziąłem wtedy, ale też karty, kurde, ten progres w tych kartach jest mega zauważalny, naprawdę mażoretki, no tutaj bardzo duży progres popełniły. Wcześniej te karty były brzydkie, tak szczerze, no ale te karty, kurde, wyglądają ładnie. <clears throat> Więc pierwsze co, moim zdaniem najfajniejszy, zaczniemy od najfajniejszego do najgorszego. No to najfajniejszy to jest ten oto Team Transport, czyli, e, Team Transport, w którym mamy pierwsze co to Porsche Taycan Turbo S. Zobaczcie na ten przód, plastikowe lampy. Nie widać jakoś mocno, bo to jest jednak taki blister, e, dosyć mocny, aczkolwiek, e, plastikowe lampy z przodu. Jeśli chodzi o spód, od razu możemy zauważyć, że no tutaj słabo akurat widać, bardzo słabo. Ja akurat raczej tego otwierać nie będę, bo karty są naprawdę fajne. E, są resory, więc działające zawieszenie. Dalej mamy <clears throat> jakby tutaj z tyłu hak. On jest tu, tu już złączony nawet, a w innym modelu nie będzie złączony, co ciekawe. Do przyczepki, w której mamy, no kurde, bardzo ładny model, czyli Porsche dziewięćset trzydzieści cztery, plastikowe lampy, ładna kalka ogólnie, no bardzo ładny samochód, no muszę przyznać. I też zawieszenie działające, także naprawdę, kurde, to jest coś. Naprawdę to jest dobra cena, muszę przyznać, bo tutaj Hot Wheels może nie jest to idealne porównanie, bo tutaj akurat jest fajny Team Transport, który ma dwa prawdziwe auta, ale załóżmy większość Team Transportów pójdzie za stówkę fizycznie w Carrefourze, no tego brałem akurat za pięćdziesiąt na Korobie, ale za stówkę fizycznie. Nawet na Korobie większość Team Transportów kosztuje takie siedemdziesiąt złotych. Te tańsze Team Transporty to rzadkość. No to kurde mamy zazwyczaj jako ten transporter Kosmosa i tylko jedno prawdziwe auto. Ale Hot Wheelsy mają to do siebie, że mają tampo lamp, a nie plastikowe lampy. No i ogólnie nie mają zawieszeń działających, a poza tym są droższe. A tutaj mamy i Porsche, i Taycana, i przyczepkę. Więc naprawdę to jest dobry deal, tak szczerze zupełnie. Naprawdę. I tutaj nie atakują z Hot Wheelsa jak niektórzy. Bo naprawdę Hot Wheelsy też <laughs> zbieram przecież. Ale no akurat Team Transporty są moim zdaniem takie niezbyt opłacalne. Także następny Team Transport, który bym umieścił na miejscu drugim, to jest Ford Mustang G T i Ford F sto pięćdziesiąt Raptor, czyli ponownie yy, powtórka z rozrywki. Mamy dwa prawdziwe, fajne samochody swoją drogą. Yy, więc może zacznijmy od tego, co prowadzi nam nasz, nasz Team Transport. Jeśli chodzi o ten przód, no to kurde, słabo to wygląda, a akurat słabo. Zobaczcie.
Jeden z najgorszych, <laughs> jeden po prostu tampo lamp, czyli takie po prostu srebrne lampki. No ale za to zobaczcie, otwierana maska. Bo ogólnie te samochody mają otwierane części, zapomniałem to wspomnieć. To jest kolejna zaleta. To już w R L C będziemy mieć w Hot Wheelsie, nie w Premce. Albo w Matchbox Moving Parts, ale Matchbox Moving Parts jest jak Wejnik dosłownie. <clears throat> To oczywiście przyczepka. No i Mustang, no i Mustang. Zobaczcie, no plastikowe, kurde, lampy. To wygląda po prostu dobrze. To wygląda po prostu dobrze. To jest porządne, tak szczerze. Fajne. Jedyne, co słabe w tym seciku, to te lampy. No niestety, lampy do, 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 do naprawy. Natomiast teraz przejdziemy do najgorszego Team Transportu, który chyba jest najczęściej kupowany, albo jeden z takich najpopularniejszych, czyli Nissan G T R. I to nie o to chodzi, że wiecie, ja nie lubię, nie jestem fanem zbytnio J D M-ów, no to kurde, akurat G T R-a bardzo lubię. Bardzo lubię akurat G T R-a, ale okej, mamy niby tego G T R-a, Nismo G T trzy, no ale co mamy wyżej? Mack Granite, no kurde! A tu można było dać to paskudztwo, Juka, ale w wersji Nismo, nie? Jakiegoś Mack Granita. Po co ludzie, po co to dano, no. Serio. Szkoda, szkoda, bo, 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 bo nie ukrywam, żebym bardziej się, bardziej się cieszył. Właśnie jakby dano na przykład jakiegoś yy, Juka, który jest paskudztwem swoją drogą. Jest dalej lepiej niż w Hot Wheelsach, bo tam byłby kosmos, a Mack Granite to jest faktycznie pojazd, który istnieje jednak. Przypomniałem sobie, że faktycznie jest coś takiego jak Mack. Przypadkiem Maniek z aut nie był właśnie Makiem? Chyba był właśnie. I tak właśnie skojarzyłem z tym. Więc jednak to jest prawdziwy pojazd, ale i tak. No można było dać tego Juka, tak szczerze, nawet Nismo. Czy innego suwa jakiegoś Kaszkaja, co? A może jakiegoś pick-upa? Chyba Nissan ma jakieś pick-upy w ofercie, zgaduję. Można było dać, tak szczerze, no bo...
O czym zapomniałem wspomnieć, to jest skala tego Maka. Zobaczcie, jakie to jest malutkie. To jest żałosne, to jest największa wada tego Team Transportu. Już nawet nie to, że to jest Mack.
No nie wiem, jakoś mi nie pasuje po prostu ten mek. Jakoś tak mi nie pasuje. No ale sam sobie model, bo tego nie, nie powiedziałem. Zobaczcie. Naprawdę ładne malowanie swoją drogą i plastikowe lampy. Także naprawdę... No tutaj mało widać dosyć tego G T R-a. W sumie wszystkie te samochody mało widać, ale... Ale no jest okej, tak? Jest okej, to muszę przyznać. Eee, więc tak jak mówię, ranking od dołu do góry, czyli ostatnie, drugie, pierwsze. I może przejdźmy do też w miarę ciekawej rzeczy, w sensie <clears throat> myślę, że Hot Wheelsów to nie podbija może, chociaż może, może podbija. To są te Bburago, Bburago, tak? Kupiłem dwa.
Tak na początku jak zobaczyłem tu Porsche i tak dalej przejrzałem, to to kurde, słabo dosyć. Słabo, tu nic nie ma ciekawego. Chyba nie będę na siłę brać drugiego. A ja tu widzę Pontiaca G T O. No to się ucieszyłem bardzo. Mam Pontiaca G T O z Bburago. Także bardzo cieszę się z tego akurat powodu, muszę przyznać. Bo naprawdę lubię, lubię Pontiaki. Takiego Firebirda. Nie wiem, ten znalazł, też bym raczej przytulił, ale też mi się kasa już kończyła. Ale nie widziałem ten Firebirda. No i Porsche dziewięćset jedenaście Turbo. Tył akurat ma ładny, przód ma ładny ten samochód. No ogólnie one Hot Wheelsów chyba za bardzo nie podbijają, chociaż może... No nie no, nie powiedziałbym, że to jest jakaś półka znacznie wyżej jakby. To jest po prostu przystępna cena za te samochody, tak? Nie są to jakieś modele premium. Zobaczmy na tego G T O. Jakby tył, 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 tył już tak średnio wygląda. A w ogóle większość tych Bburago to, to były jakieś samochody takie właśnie jak ten e, Raptor, ale jeszcze gorsze, bo ze srebrnymi lampami na tampo, czyli jak najtańsze dosłownie takie resoraki, tak. Znaczy najtańsze, no tak, no. C C A na przykład, większość, akurat ja mam z C C A ładnie zrobiony przedni. Ok, przejdźmy do Hot Wheelsów i zaczniemy sobie od niczego nowego w mojej kolekcji, czyli dziewięć dwa osiem S na wymianki. I też ponownie nic nowego w mojej kolekcji, dziewięćset jedenaście Turbo Cabriolet też na wymiankę. W Sinsayu nie wziąłem finalnie tej, tej purchawki, tylko ja wziąłem ją w Pepco. <clears throat> Dalej. Nic, no, nic nowego, nic nowego. Znaczy w mojej kolekcji niby nowe, chociaż miałem C dziesięć już w luzaku z Art Carsa. Mm, wziąłem, bo chciałem mieć na karcie, tak. Chciałem mieć na karcie. Chociaż nie ukrywam, że błękitna była kurde lepsza. Błękitną nieraz widziałem. No to nie jest to popularny samochód w Polsce. To nie U S A. Dalej, Ford G T. Ford G T, no to, to, to już klasa akurat. Bardzo fajny samochód, muszę przyznać. Chciałem bardzo mieć ten rekolor, bo moim zdaniem wygląda lepiej od tego białego, więc go mam. Ponownie rekolor, ale też znacznie lepszy moim zdaniem, czyli Shelby G T pięćset też moim zdaniem lepiej się prezentuje od swojego białego poprzednika. Naprawdę. No i <clears throat> ostatni model na dzisiaj nie do mojej kolekcji ląduje, tylko do kolekcji Sawickiego Huntera. On go wiele razy była okazja go kupić, ale on go nie brał. A jak się okazało, że mu brakuje, dostanie tylko ten samochód względem no to jednak opamiętał się i mu wziąłem. Bardzo dobrze, szczerze. Także nie wiem. Podsumowując, z czego jestem najbardziej szczęśliwy? Ja jestem najbardziej szczęśliwy, tak szczerze, z tych mażoretek. Tak szczerze, z tych mażoretek i w ogóle zobaczcie. Yy, zobaczcie na moją ścianę. No dobra, także boję się o to, czy mi się statyw nie przewali, bo samochód jest przy-, w sensie samochód, kurde. Dzięki bardzo za oglądanie, drogi widzu. Zostaw lajka pod tym filmem, zostaw suba i to tyle. Nara.